Dzień dobry bardzo, gotowi do wyjazdu? A kuku, dzień dobry. A kuku, dzień dobry.
Dzień dobry.
Baba? Pakują jeszcze, tak? Pokaż, jak tam pakują. Pracują dobrze? Dobrze.
Na powitanie zaklaszczę w ręce wam. Na powitanie zaklaszczę w ręce wam. Na powitanie zaklaszczę w ręce, aby każdy z was wiedział, że bardzo lubię was. Na powitanie zaklaszczę w ręce, aby każdy z was wiedział, że bardzo lubię was. Dzień dobry. Hejka, heja, dzień dobry. Uwaga. Będzie coś wyjątkowego, zaraz wam powiem, co to będzie. Teraz uwaga. Najpierw będzie czas na kociołek.
Co ja mam w moim kociołku? W moim kociołku, w moim kociołku. Co ja mam? Hu, hu, hu. Raz, dwa, trzy i... O! Duszek idzie. Duszek. Oj, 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 co ja tu ja mam? Co ja tu mam? Wow! Magiczna kula! Wow! Magiczna kula świeci! Świeci magiczna kula. Wow! Wow! Uuu. Uwaga, uwaga. I hop! I czaruję wszystkich magiczną różdżką. Mieszam, mieszam. Uuu. Idzie, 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 idzie. Jest! Wow! Magia. O. Tu trzymaj nad wodą. O. No się tak robić nie wiem. Uuu. Zo. O, lejemy dla Franka. Uuu. Zapraszamy.
Kochani, ułożymy plan, Ignasiu, żebyście wiedzieli, co będziemy robić. Najpierw się przywitamy, potem będzie zabawa z wiadrem, czyli z walizką. Potem pójdziecie na spacer ścieżką. Potem będzie gość, z którym sobie potańczycie. Będą baseny, masa plastyczna i już później będzie koniec.
Choć w Świeradowie śniegu brak, Mikołaj przywdział świąteczny frak.
Święty Mikołaja?
Dzieci śmiech i rodziców bliskość, to jest radość dnia.
Poprosimy zdjęcie.
Zajęcia pełne inspiracji, od śniadania do kolacji. Razem w ciepłej atmosferze byli wszyscy się bawili. Bo to czas, gdy serca się łączą. Wspólne chwile w blasku wciąż się plączą. Rodzina blisko, w miłości skąpana. To nasza gwiazda, nasza świąteczna zmiana. Kreatywność płynie wszędzie, dzieci tworzą świat. Z pomocą Milickiego Stowarzyszenia każdy krok zostawia ślad. Warsztaty, gry i śpiewanie, razem każdy dzień. Czas spędzony z rodziną daje siłę jak piękny sen. Bo to czas, gdy serca się łączą. Wspólne chwile w blasku wciąż się plączą. Rodzina blisko, w miłości skąpana. To nasza gwiazda, nasza świąteczna zmiana. Choinka świeci, kolenda brzmi.
Bardzo serdecznie. Nazywam się Agnieszka Szatkowska i większość z Państwa zna mnie jako dyrektora Milickiego Centrum Wsparcia Kapitol. Jestem również psychologiem i chciałabym dzisiaj poruszyć z Państwem kilka bardzo ważnych kwestii związanych z dbaniem o siebie i nawiązać do tego, jak Państwa będą
Wspólne chwile w blasku wciąż się plączą.
Nagle obok elfów stojących w blasku choinki pojawił się Mikołaj.
Dziękuję wam, pierniczku, iskierko, gwiazdeczko i wstążeczko. Wasza praca była zawsze doskonała. Światło lśni pięknie, gwiazda dodaje uroku choince, prezenty wyglądają wspaniale. Zapach pierniczków przypomina mi o prawdziwym duchu świąt. Czas wyruszyć w drogę i uszczęśliwić dzieci.
Bo to czas, gdy serca się łączą, wspólne chwile w blasku wciąż się plączą. Rodzina blisko, w miłości skąpana, to nasza gwiazda, nasza świąteczna zmiana.
Całej ekipie, pani dyrektorce, paniom terapeutkom, panu Przemkowi za cały trud,
Nie płacz.
<laughs> za to wszystko, przygotowania.
Kochane nasze anioły, czas z wami zawsze jest bajeczny. Nim dwie sekundy minęły, wy nas pokochaliście. Wytrzymując z nami, jesteście dzielni jak liony. Już się zaczyna. Choć czasem oczy wychodzą wam z orbit, mamy więc nadzieję, że nigdy nie będziecie chcieli uciec na Marsa e, i aby nigdy nie była wam potrzebna Melisa. Ekipa z nas jest super. Merci, że jesteście.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pierwszy wyjazd?
Pierwszy wyjazd, nasz pierwszy wyjazd, tak.
I co? Będziecie chętni na następny?
O, mam nadzieję, że nas zabierzecie ze sobą, <laughs> bo my bardzo, bardzo, bardzo.
Działanie dofinansowane jest ze środków P F R O N, e, czyli Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, e, w którym udział wzięło około siedmiu osób z kadry, którzy wspierali Was podczas tych zajęć. Jak te zajęcia wyglądały?
Zajęcia były przygotowane po prostu od A do Z, były tak y, Pod każdym względem dograne, po prostu tyle było gadżetów, tyle zajęć kreatywnie po prostu przygotowanych dla nas.
Tematycznie?
Jest tematycznie. <laughs> Każdy dzień był tematyczny, każdy dzień przynosił w ogóle dla nas inne wrażenia, inne spostrzeżenia, inne zabawy.
<laughs>
Jesteśmy po prostu przewdzięczni.
Uczepię się tego słowa, spostrzeżenia padło.
Tak.
Na co zwróciliście najbardziej uwagę?
Bo każdy dzień po prostu, z każdego dnia wynieśliśmy coś innego. Tak ja uważam.
Mhm.
I moje dzieci po prostu rozmawiałyśmy potem po każdym, po każdych zajęciach w sali i każde zajęcia dla nas były inne i, i dla nas po prostu coś innego.
Mhm. Mhm.
Znaczy ja ogólnie mam, powiem szczerze, no troszkę mało czasu dla tych dzieci w domu, tak sama po prostu będąc z nimi, a tutaj sama rozmowa z psychologiem dała mi też do myślenia, dała mi bardzo dużo spostrzeżenia tego, że powinnam dbać o siebie przede wszystkim, zadbać o to, żebym ja była szczęśliwa, <laughs> żebym mogła...
Mhm. Silni rodzice to silne dzieci? Możemy się z tym hasłem zgodzić?
Tak, a ja nawet nie zwracałam po prostu na to uwagi, że poświęcam swoim dzieciom mało czasu, że nie dbam o siebie, że zaniedbałam siebie, bo tak naprawdę jest.
Mhm. No bo to jest tak jak z tymi pasami w samolocie, prawda?
Zgadza się, bo my wszystko dla dzieci.
Tak. Zajęcia były tematyczne. Rozmawialiśmy o tym, że no, były Andrzejki w zasadzie, był Święty Mikołaj, były skrzaty. Jak wam się to podobało?
My jesteśmy w ogóle w szoku, bo my myśleliśmy, że to będzie na takiej zasadzie, że przyjedziemy, będzie gotowy wyświetlony film, że wszystko takie na gotowcu, a tu po prostu kadra jest tak zaangażowana, całym w ogóle sercem.
Aha.
Tego się nawet nie da opisać po prostu słowami, jak jesteśmy wdzięczni za...
Mhm.
Byliśmy w szoku począwszy od pierwszego dnia, kiedy były Andrzejki, po dzień zimowy, po dzień świąteczny. To jest nie do opisania.
To coś od siebie.
Coś od siebie? Myślę, że moje słowa to, to nawet jest... Na... Ja nie potrafię nawet słowami określić tego, jak my jesteśmy tutaj wdzięczni, szczęśliwi, że mogliśmy tutaj przyjechać, poznać nowych ludzi. Mogliśmy się wymienić tak naprawdę, zintegrować z rodzicami, wymienić w ogóle jakimiś poglądami, jakimiś w ogóle nawet informacjami, radami tak naprawdę i zasięgnąć takich po prostu dobrych wskazówek, które też, no ja jestem też tak po prostu, jak to się powie, no <laughs> zaraz brzydko wyjdę, pozytywnie nastawiona, tak, taka do werwy, tak, tak, zgadza się.
Zintegrować z rodzicami? Pozytywnie nabuzowana? Nastawiona. Pełna energii? Do działania.
Jestem wypoczęta, bo brakowało mi też tego, tego po prostu oderwania się od tej rzeczywistości.
Szarego, ciężkiego dnia.
Zgadza się.
Mhm.
Tak. Ale każdy rodzic też po prostu wymienialiśmy się między sobą jakimiś tam wskazówkami i no też myślę, że nam pomogą.
To też jest ważne, nie? Ta integracja między rodzicami.
Ważne jest.
My zazwyczaj spotykamy się raczej w społeczeństwie Które no nie ma takich problemów.
Tak.
Wy te problemy...
Znaczy też ogólnie społeczeństwo w dużej mierze tego nie rozumie. Nie rozumie zachowań na przykład naszych dzieci.
Mhm.
Znaczy mi się wydaje, że próbują się starać zrozumieć, ale no to nie jest takie do końca, bo póki ktoś tego tak naprawdę nie zasięgnie, nie, nie doświadczy, to to tak, to nie jest do końca, nie?
Mhm.
My rodzice się rozumiemy najlepiej, myślę.
No tak. Wiecie, co dla dzieci jest najważniejsze.
No. Tak, i każde dziecko jest zupełnie inne. To nie jest tak, że gdzieś tam się to powtarza, gdzieś tam to się można skopiować i, i u siebie po prostu jakby przełożyć na życie. Nie, absolutnie nie.
Mhm.
Każde dziecko jest inaczej, trzeba znaleźć złotą wskazówkę, złoty jakiś lek na to, żeby każdy po prostu problem rozwiązywać.